Wiem, co ci powiedzieć, no czekolady to nie miałem w ustach, nie wiem, tyle co pewnie ty.
No. Pewnie jesteś do takiej puszki podtrzymującej życie podłączony.
Co?
Gówno.
<laughs> Ale Paweł śmieszny.
<chuckles> Nie, Pawełek, akurat akurat ja mam się ja mam się dobrze i po prostu dbam o zdrowie i staram się odży odżywiać w miarę, żeby po prostu nie mieć jakichś problemów.
Duda, Duda, a mam takie pytanie.
Mm?
Czy wódę też pole- popijasz wodą?
No, z cytryną często na jak były te te osiemnastkowe te, ale tak normalnie to jakimś zazwyczaj sokiem czy innym gównem.
Dobra.
Ja to ja to nie, wiesz co,
Powiedziałeś, że soku nie piłeś przez...
Wiem, ale chodzi, że chodzi tak ogólnie, że na przykład mam w domu, nie wiem, że kupuję sobie sok i se piję sok, czy biorę sobie do szklanki sok albo colę, albo Sprite'a, czy coś takiego. Ciężko jest obok ja ja zazwyczaj ja zazwyczaj jak piję ja zazwyczaj jak piję, to piję ten, y, no, smakową, więc nie bardzo trzeba popijać, bo wali się normalnie tak o.
No ja, no ja podobnie mam. Ja, ja piję yerbę.
Ja rzadko popijam.
Nie stać cię.
Smakowe dobre jak...
Y, czekaj, wczoraj?
Duda, nie stać cię na ten, na soki.
Wiesz co, akurat w kwestii finansowych, no to myślę, że to twoje mieszkanie w Niemczech to mogło zostać wykupione i wyburzone. Yy, ale i skończyłbyś na ulicy. No ale wiesz, nie chcę być niemiły, ale no tak zaczynasz niemiło do mnie się zwracać, no to wiesz, to działa w dwie strony.
Wątpię. Ej.
Co tam?
Bądź w raście.
Słucham?
I wejdź do rasta na chwilę.
Jestem na raście, przecież patrzę się na ekran, patrzę, jak tu biegasz,
Dobra.
Chodź tu też do mnie,
No to
pokazujesz mi ten.
nadwór mnie.
popatrz się w dół. W bok bardziej.
Co?
Nie w to, debilu. W twoje lewo chyba. Nie, twoje prawo.
No.
Ale nie tak mocno, na środek się popatrz. I, i w dół. W dół na środek. No i w dół teraz.
O co chodzi?
Nie, zła emotka.
Nie rozumiem.
Napić się idę.
Posuń się, dzięki.
Ej!
Spoko, spoko.
Ej, chodź na chwilę. Duda, zobacz tu. Na laderhaczu.
Kurwa, nie chce mi się nawet do ciebie podchodzić. Cześć.
Ale nie, na laderhaczu, zobacz.
No. Co? Pokaż, co robisz emotkę na ladderhaczu, czy co? Świecisz latarką z ladderhaczu?
O, chłopie.
Nie, chodź tu wyżej.
Czy tak umiesz?
Chodź tak wyżej.
Emotkę na derkaczu?
Nie wiem, idź idź do Pawełka, Pawełek
Nauczyłeś się? Pawełek?
No chodź na chwilę. Chodź na chwilę.
Chłopaki, może Pawełek z nami nie grać następnym razem? Proszę, bo ja nie jestem w stanie wytrzymać.
Zobacz, chodź.
O co ci chodzi?
O, no nie wiem, nie
Ja my...
Patrz, tu, tu na suficie, to tu na suficie
słyszysz, co się dzieje tu od kilku godzin?
No ja słyszę, kurwa, co się dzieje, no było dwadzieścia.
wygląda jak Python.
No wow, i co i co z tego, że noga gościowi wystaje przez sufit? Dzięki, że kazałeś mi tu przyjść i mi to pokazałeś.
Ale to wygląda jak Python. To wygląda jak Python.
Tak, co?
Ta, ta noga wygląda jak Python, masz rację.
No,
Biała noga, ty to nie. Ktoś śpi na górze.
Pawełek, widziałeś kiedyś nogę?
no to zobacz. No to zobacz sobie.
No i co, zobacz, że noga wystająca przez sufit wygląda jak Python. Nie wiem.
<laughs>
I woła mi, chodź, teledechacza, sztuczkę pokażę.
Aż kurwa pójdę zobaczyć to.
Proszę. Pawełek, idź już spać, błagam cię. Która to godzina w Niemczech?
No bo ty nie masz wyobraźni, pedale.
Nie mogę.
<laughs>
Ty. Pawełek, Pawełek, nie.
Ale ten Python to upośledzony jakiś.
Pawełek. Pawełek, Pawełek, nie.
Tak.
Wyzywa od pedałów, a ma poduszkę za niby dziewczynką i ma czternaście lat.
Kurwa, o czym wy mówicie?
<chuckles> Pawełek, proszę.
No zobacz, to wygląda jak Python.
No i no widziałem już, widziałem, tak.
Nie mogę, kurwa. No ja pierdolę.
O.
Tak, tak, Python, Python.
No chodź zobaczyć.
Pa- Pawełek, a może chcesz zobaczyć mojego Pythona?
Nie, dzięki.
Nie dzięki? Przecież jesteś pedałem podobny. Podobna. Albo ja jestem, nie, ja jestem pedałem.
Nie, ty jesteś.
To co, nie obejrzysz?
Ty jesteś pedofilem.
Pedofilem?
No,
Jak, masz ukończone czternaście.
Masz czternaście?
no mam.
Pokazuj dupę. <chuckles>
<laughs> Do kamerki.
Ale to od szesnastu.
Ty.
Co ty gadasz?
Słuchaj, nie, w Niemczech to inaczej liczą. Pawełek, <clears throat> tu ten, Bareer powiedział, że jak nie pokażesz dupy, to, <chuckles> to masz notę.
A.
No widzisz?
No co? E, e, e. Nic mi o tym nie wiadomo.
Ale to wygląda jak Python, zobacz.
No. Dupa jak Python. <chuckles>
No zobacz.
<laughs> No zobacz.
O, widzę, no.
No to